Siema Ancymony, w końcu wjeżdża obiecany unboxing albo odpudełkowanie, kto woli. Mamy tu dwie paczuszki, kurwa, muszę zakryć adres, żebyście nie wysłali mi jakiejś bomby. Jedna paczka to myślę, że wiem, co to jest. A druga, szczerze mówiąc, domyślam się, ale nie jestem pewien jeszcze. Ale chyba to będzie to, co myślę. Jak zwykle nagrywam jedną ręką, bo jestem upośledzony, jeszcze nie kupiłem sobie statywu. Ale to się niedługo zmieni, bo na święta sobie już takie rzeczy zażyczyłem od żony. Tak, to jest paczka z czegoś takiego jak tripcom.pl i mało ona ma w związku z tematyką kanału, więc no, pasta warzywna. Wypierdalaj. A to jest paczka, na którą czekałem najbardziej i wy chyba zresztą też, sądząc po tym, jak komentujecie dźwięk z mojego mikrofonu. Kurwa mać, no. Jeszcze nie jestem profesjonalnym youtuberem. Bardziej bliżej mi do Tigera Bonzo niż jakichś gigantów growego YouTube'a, więc musicie mi wybaczyć, że otwieram to tak kaleko. Dobra, mamy tutaj uchwyt albo ramię na mikrofon. Tak, to będzie to. Może to spróbujemy otworzyć. Jezus Maria. Statyw to jednak będzie rzecz, która jest mi kurwa niezwłocznie potrzebna, bo jeśli tak mają wyglądać wszystkie moje unboxingi, to pierdolnie będę tego nagrywał. Darujmy sobie męczenie się z tym. Następna rzecz w paczuszce, pop filter, czyli rzecz, która pozwoli wyeliminować te wszystkie p, p, p i tak dalej. Czyli i nie opluję też mikrofonu, który jest nowy i szkoda by było, żebym go już na początku zajechał swoim peplaniem i pluciem na niego. Przydatna rzecz. I danie główne, czyli wyłaź chamie z tego worka. Mikrofon Novox NC1.
Pytałem się na Facebooku was, co najlepiej byłoby kupić. Dużo ludzi doradzało mi właśnie ten mikrofon i opinie w necie też wiele dobrego o nim mówiły, więc oto i on. Zaskakująco ciężki, metalowy. Wygląda solidnie i naprawdę fajnie. To jest mikrofon pojemnościowy na USB, więc na szczęście nie będą mi potrzebne żadne dodatkowe pierdoły, jakieś wzmacniacze czy inne bzdury. Co mamy tu jeszcze w pudełku? Koszyczek do wspomnianego wcześniej statywu, czy tam tego kurwa ramienia. Też ciężki, metalowy. Wygląda naprawdę solidnie. I kabel USB, żeby to wszystko działało. Mam nadzieję, że będzie to działało też przy konsoli. Kupiłem to głównie, żeby nagrywać właśnie filmy na YouTube'a, ale przy jakimś streamie, kiedy już będę miał dobry internet ludzki, godny XXI wieku. Mam nadzieję, że zadziała też przy konsoli, więc nareszcie doczekaliśmy się prawilnej jakości dźwięku na moim zjebanym kanale. Możecie być z siebie dumni, bo to wy namówiliście mnie na to, żebym w końcu zainwestował w ten burdel trochę pieniędzy. Mikrofon kosztował około 240 zł, 240 zł za cały ten zestaw, czyli ten statyw, pop filter i mikrofon. I cóż, mam nadzieję, że jakość tego mojego biadolenia się teraz wyraźnie poprawi. Jeśli mikrofon będzie działał z konsolą, to do tego filmu dołączę też pierwszą próbkę, a jeśli nie, to film zakończy się w tym miejscu. Dzięki za zmotywowanie mnie do kupienia tego cuda i do usłyszenia w następnym filmie za jakiś czas. Trzymajcie się, cześć. Sprawdziłem i mikrofon śmiga jak ta lala przy konsoli, więc nie pozostaje nic innego jak teraz tylko stworzyć, nagrać recenzję tej gry, którą widzicie w tle, czyli Death Stranding, czyli gry generacji.
Sam, it's Hartman. Be advised that chiral density in regions predisposed to strandings has increased dramatically.
Nie powiem nic odkrywczego,
No doubt the beach is to blame.
nic czego bym już nie zapowiadał na fanpage'u, bo jeśli ktoś mnie tam śledzi, to wie, że pałuję się tą grą jak jakiś niedorozwinięty i jakby czegoś mi w życiu brakowało, bo Death Stranding to gra generacji, pisałem o tym już wiele razy i od premiery nie grałem praktycznie w nic innego.
BT's drawing into our world under these circumstances may be affected in unpredictable ways.
Cały czas tylko ta gra jest łupana u mnie na konsoli.
Nie będę tutaj teraz w tej chwili dużo z niej pokazywał, bo jestem już praktycznie na samym końcu. Zostało mi chyba dojść tylko do miejsca, nie będę zdradzał nic więcej. I cóż, pozostaje mi zaprosić Was na recenzję, którą nagram niebawem. Tekst już mam napisany, chociaż myślę, że po zakończeniu dodam jeszcze coś tam od siebie, bo pewnie będę w szoku, tak jak to już kilka razy w tej grze było przy fabule, bo Kojima naprawdę zaskoczył i jeśli chodzi o fabułę głównie tutaj, to naprawdę cały czas jestem zadziwiony tym, co ten człowiek miał w głowie i co ten człowiek ćpa po pierwsze. Więc ten lub następny weekend, zależy jak pozwoli mi na to praca, bo zaczął się teraz akurat okres sążnego zapierdolu, że tak powiem, i zwyczajnie nie wiem, kiedy będę miał czas, ale na pewno go znajdę i Death Stranding to będzie pierwsza recenzja, którą nagram na mikrofonie, który przed chwilą widzieliście, i nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Was do subskrybowania tego mojego pierdolnika i czekania na recenzję, która już wkrótce. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.